W czasach, gdy światem władały moce ciemności, nagle gwiazdy zaświeciły jaśniej, zapowiadając jej przybycie. Jej zapał i mężne serce pokonywały największe przeszkody. Dzięki ogromnej odwadze nie bała się wypowiedzieć wojny siłom zła. Magia jej oczu działała na każdego, kto na nią spojrzał. Stała się legendą, a jej imię to Fantaghiro. Księżniczka Fantaghiro.
Nie ty, nie ja.
Tylko razem zwyciężymy zły los.
Wiesz jak, wiesz jak.
Już wiem, na szczęśliwy los zmienimy. Miłość damy wam do rąk, złączy nas przyjaźni nić. Nadziei moc woła w krąg, by już cudownie zacząć żyć. Dziś pokój światu chcemy znów dać. O najwyższą stawkę grać, nie ty, nie sam.
Lecz my, lecz my.
Tylko razem zwyciężymy nasz świat, nasz świat.
Nasz los bez wad.
Razem, razem odmienimy nasz los, nasz świat bez wad. Cały świat.
W krainie lodu.
Trzymaj się!
<laughs> To podoba mi się bardziej niż walka.
Fantaghiro! Czekajcie na mnie, czekajcie!
Jednorożec nas nie prześcignie!
Zapomnieliście o mnie?
<laughs> Będziemy pierwsi.
Hej, czekaj!
O!
Nic ci nie jest?
<laughs> Wygraliśmy.
A, stój! Nie mogę!
Matko Gąsko!
O, lekkoduchy! Uważajcie!
Rozbijemy się!
Hej, zejdź z drogi! Kamieniu, trzymaj się!
<laughs> Ale zabawa, ale przejażdżka.
A, proszę pana, przepraszam. A, tato?
Fantaghiro, co ty tu robisz, córko?
Dlaczego wyszedłeś z pałacu w taką złą pogodę, tato?
Zawsze, gdy pada śnieg, przypomina mi się twoja matka.
Och, tak żałuję, że jej nigdy nie widziałam.
Nigdy nie zapomnę królowej Alby. O! <laughs> Pomyślałaś o czymś?
Tak, żebyśmy zawsze byli razem.
Kocham cię. Aha. Chciałem dać jej prezent, który byłby jej wart.
Zamarzły mi skrzydła.
Mogę ci je rozmrozić. Powiedz tylko słowo.
Szukałem lilii wodnej, symbolu wiecznej miłości, ale jej nie znalazłem.
A gdzie te kwiaty rosną?
Bardzo daleko, za rzeką Aran. Na lodowej górze stoi zamek z sopli lodu, ale tam jeszcze nikomu nie udało się dotrzeć.
To moje lilie i nikomu ich nie dam. <laughs>
Lodowy potwór pilnuje ich dniem i nocą, żeby nikt nie wyswobodził ich z niewoli. Żar miłości zniszczyłby to królestwo zła raz na zawsze.
To rzeczywiście ciekawa historia.
A ty co o tym myślisz?
Dobrze wiesz, że uwielbiam wyzwania.
A, a, Fantaghiro! A, a, Fantaghiro!
Ha?
Ukochana! Fantaghiro, dokąd jedziesz?
Niedługo wrócę! Ruszamy!
Nie wyjeżdżaj beze mnie! Ha!
O, nie lubię jeździć po takim zimnie.
Ha! Naprzód, gwiazdko, ruszaj! Ha!
Pokaż im, kto jest szybszy, Złota Grzywo.
Za nimi, nie pozwól im uciec!
O, nie lubię wyścigów, chcę do domu.
No, lepiej nic nie mów, kulopierza. Złota Grzywo, nie daj się!
Ha!
Szybciej, szybciej!
Nie uciekniesz!
Złap mnie, jeśli umiesz.
Teraz złapałem! Ha!
Hej!
Pokonałem cię! <laughs>
Nie, dałam ci wygrać.
Wyścigi zimą to szaleństwo.
Są zakochani.
Ukochana, dokąd jedziesz?
Wiesz, chciałabym dotrzeć do Lodowej Góry i przywieźć stamtąd lilię dla mojego ojca.
Może być niebezpiecznie.
Tak, wiem, ale muszę spróbować. Ta lilia to znak miłości, którą stracił po śmierci mamy.
Wszystko rozumiem. Jak chcesz, pojadę z tobą.
Doskonale! Razem pokonamy przeciwności. <laughs> Co za dziwne miejsce.
Boisz się, Fantaghiro?
Nie, ale mi zimno.
Mnie też zimno.
Nawet nie chce mi się walczyć.
O,
Uważaj, gwiazdko.
Aha!
nie mam siły.
Biedny konik. Jest wycieńczony.
Droga jest śliska i trudno mu stąpać.
Dalej musimy iść pieszo.
Wracaj do Tuan, Złota Grzywo, razem z gwiazdką.
Mam zostawić cię samą?
Romualdo jest ze mną.
Mhm. No dobrze, trzeba wracać.
Nadal ci zimno?
Myślałam o mojej mamie.
Oj, nie martw się, będzie dobrze. Zaraz się rozgrzejesz.
Chciałabym choć jeden raz ją zobaczyć.
Więc dlatego Lilia jest dla ciebie taka ważna. Znajdziemy ją, zobaczysz. Najważniejsze, że jesteśmy razem. Wierzysz mi?
Hmm.
A?
Co to jest?
A! Patrz, patrz, tam daleko!
Gdzie?
Gdzie? Też chcę widzieć.
Gdzie mam patrzeć?
Sio, wstrętne muchy!
Nie jesteśmy muchami!
A kim jesteście?
A wy kim jesteście? Książę! Jaki przystojny!
<laughs> Dość, łaskoczecie mnie!
To chcecie walczyć? Jestem gotów.
O, gadający kamień! Daj im nauczkę, magiczny kamieniu! O, ho, ho, ho.
Dość już! Przestańcie!
Tak, przestańcie. Eee.
Co za gbur! Biedaczka, jak możesz z nim wytrzymać?
Mam na imię Fantaghiro, a to jest Romualdo. Chcemy dojść do Lodowej Góry.
Do Lodowej Góry? To niebezpieczne!
Niebezpieczne!
Niebezpieczne! Niebezpieczne!
Którędy powinniśmy iść?
Musicie iść za rzekę Aran. Weźmiemy was ze sobą. Tak, on jest piękny. Co za zachowanie, żadnych manier, księżniczko.
Nie przesadzaj. Przeprowadzą nas przez rzekę.
Ostrożność nie zawadzi.
Hej!
Nie umiecie latać? Oczywiście, że umiemy!
Podoba mi się taka podróż.
Wyjątkowo przyjemna. <laughs>
O! Dajcie mi spadochron!
Lodowa góra. Jesteśmy na miejscu.
Mamy tu gości, przywitajmy ich ciepło.
Może zimno, żeby odmrozić im nosy.
Wietrze północny, zamroź ich na kość.
Romualdo!
Fantaghiro!
Nie wolno im wierzyć! To wszystko przez te stworki! Romualdo! Wracaj! Nie leć tam! Nie mogę go tak zostawić! Wrócę po ciebie!
Nic ci się nie stało?
Jestem cała. No i co teraz?
Spróbujmy dojść do brzegu, tylko powoli.
Lód jest twardy. Idziemy.
Dlaczego nie lecisz? Może masz za ciężkie skrzydła?
Mam tak ciężkie skrzydła jak ty mózg.
A, co się dzieje?
Lód pęka! Szybciej!
Czekajcie na mnie! Zaczekajcie!
Trzymaj się mnie!
Nienawidzę wody, nienawidzę!
Niedobrze mi!
O, zaraz będzie po wszystkim!
Wszystko na marne. Zamiast zbliżać się do góry, to się oddalamy.
Teraz trzeba się utrzymać na powierzchni. Mam już wiosło.
Umiesz wiosłować?
Zapewniam cię, że umiem.
O, wolę nie patrzeć.
Skręć w prawo, na środku jest wir.
O, udało się! Aha, a.
Teraz na lewo, na lewo!
O, a, znowu się udało.
Wspaniale!
Naprawdę?
Musimy to powtórzyć.
Nie bój się, Fantaghiro! O, złap mnie za rękę! A, a, Fantaghiro! Nie widzę jej! Złap się tego!
No dalej, nie daj się!
Ukochana!
Pomocy!
O nie!
Mamy gościa! Przygotujcie się na jego przyjęcie.
Zbudź się, Fantaghiro, zbudź się! Nie rozumiem. Kto tu jest? Kto to mówi? Czy to ty, kamieniu?
Ja nic nie mówię.
Idziemy. Jesteśmy na dnie rzeki. Tylko w jakimś dziwnym naczyniu.
Po prostu siedzisz w moim akwarium.
A kim ty jesteś?
Ja jestem rzeczną nimfą, a ty jesteś więźniem. <laughs>
Wypuść mnie!
Rybka chce uciec. A dokąd to?
Hej!
Walczyć! Walczyć!
Będziemy odwiedzać cię każdego dnia. <laughs>
Co? O nie! A Lilia? I Romualdo! O, ukochany, gdzie jesteś?
O,
Hej, jak się czujesz, panie?
o, chyba nieźle. A ty, gąsko?
Nic mi nie jest, a to muszysko co tu robi? Wyciągnęłam was z wody i przyniosłam do lodowego pałacu. Przepraszam, chciałam tylko pomóc.
Dziękuję za wszystko. Jeśli Fantaghiro się uratowała, przyjdzie tutaj. Rozejrzę się.
Ty cały czas myślisz o księżniczce? Zaraz jej coś powiem.
Jestem ci wdzięczny za ratunek. Naprawdę.
Och, mm.
Bez ciebie nie przetrwalibyśmy.
Och, piękny panie.
Chodźmy, szkoda czasu.
Jaki słodki.
A? Co to jest?
Gotów? Gotów! Do startu gotów, pal!
Chcesz dostać w nos? Radzę ci, wściubiaj go gdzie indziej.
O, mój cenny nosek!
Mam cię! Ruszajcie do boju, przyjaciele!
Uwaga, przeciwnik przed nami!
Lubię lód w napojach, ale pokruszony!
Walcz z nimi!
Atak głównymi siłami!
Hej, uważaj! Dwa sople lecą za nami!
W rycerskiej walce nikt nie śmie atakować od tyłu. Naprzód!
O! Szybciej! Wygląda na to, że te sople niszczą się nawzajem.
Musimy znaleźć Lilię Wodną i Romualdo.
Fantaghiro!
Silurisie! Jak miło cię widzieć. Co tu robisz?
Latający sum ludzkim głosem gada i nie tylko bajki opowiada.
Pomożesz nam uciec?
Właśnie, nudno tutaj.
Ja jestem rybą, co wiele może. Przed wami przestwór nieba otworzy.
Co tutaj robisz, Silurisie?
Co tu robisz?
O, witam.
Chyba nie boisz się starych sznurówek. A...
Jak nie odgadniesz zagadki, uwalniam ich z pułapki.
Ciekawa propozycja, ale jeśli przegrasz...
O!
Rzucę księżniczkę ośmiornicy na pożarcie.
Byłam już w gorszych tarapatach.
Umowa stoi.
Runda pierwsza.
Im większa, tym mniej ją widać. Co to jest?
Ciemność. <laughs>
Ja z nią powalczę. A masz! A masz!
Świetnie, magiczny kamień.
Jeszcze nie wszystko stracone.
W ciągu dnia jest pełen, a nocą jeść się domaga.
Kociołek.
O nie! Zgadłeś.
Walczyć! Walczyć!
Walczyć, walczyć!
Uwielbiam tę zagadkę.
Chcesz walczyć na kamienie?
Macki przy sobie.
Uważaj, bo mnie nadepniesz!
Na nogach często bywa, ale na rękach nie.
Zgadłem, to but.
Co powiedziałeś? Och nie, nienawidzę przegrywać z rybami!
W wodzie powstaje i w wodzie zostaje. Co to jest?
To fale.
Nie, nie zgadłaś.
Ach!
Ktoś ci już mówił, że masz za długie ramiona?
To nurt!
Hej, bez spoufalania!
Próbujesz jeszcze raz?
A, zaraz znajdę odpowiedź!
Ciekawe, czy to rozwiążesz.
Jeszcze ta macka, o!
Wiem, to źródło!
To lód. Przegrałaś, nimfo.
To? Nie!
Zostaw go!
Akwarium pęka, uważajcie!
Skąd tyle wody? Nie lubię się kąpać.
Silurisie!
Jestem! Siadaj!
Zagrajmy jeszcze raz!
Jeszcze ci mało?
A! Moja fryzura, moja fryzura!
Nareszcie wolność! Teraz się z wami rozprawię! A, a, hej!
Gdzie jesteście? Wracajcie!
Za chwilę zlodowaciejesz z wrażenia.
Wydostaniemy się z najgorszych tarapatów. Teraz musimy tylko... O!
Znów to samo.
Uciekniemy!
To koniec, mam już dosyć. Nie chcę skończyć jako mrożonka.
Możemy liczyć tylko na... szczęście!
O, to mi było potrzebne.
I co? <laughs> Uszliśmy z życiem. Lilie wodne! Znaleźliśmy je! Pójdę jedną zerwać! O, o co chodzi?
Ej, ty tam! Jak długo będziesz tam stał bez ruchu, ha?
Gdzie jest Fantaghiro? Jeśli ją skrzywdziłeś, zapłacisz mi za to!
Grozisz mi w moim własnym domu? <laughs> Dostaniesz nauczkę!
A! O nie, mój miecz!
Operacja Sopel!
Trzeba jak najszybciej uciec. Uważaj, matko gąsko! O! O! Uciekajmy!
Radzę ci usiąść wygodnie, bo długo tutaj posiedzisz.
Niewiele brakowało.
Czuję się jak małpa w zoo.
Możesz to czuć, ale nie widzieć. Co to jest?
Woda.
Powietrze. Ale jak dotrzemy do pałacu?
Radzi rozsądek zdrowy, by nie zbaczać z łatwej drogi.
Idź za głosem serca. Idź za głosem serca.
Ten głos. Płyń w tę stronę.
Jaki głos? Ja tam nic nie słyszę.
Ja też.
Nieważne. Proszę, zaufajcie mi. Tędy. Jestem pewna. Tak!
Dalej nie może płynąć ryba, bo rzeka się skończyła.
Tak, widzę, ale coś mi mówi, że to możliwe.
Zaufaj swemu sercu. Zaufaj sercu.
Nie zbłądziłam. Skocz, kamieniu, i rozbij lód.
W porządku, zrobię jak każesz.
A, jeszcze raz.
Skocz mi na ogon, może wtedy ci się uda.
No, no to...
Brawo, udało ci się. Dziękuję za pomoc, Silurisie. Gdyby nie twoja pomysłowość...
Gdy ci potrzebna pomoc, oni cię nie zawiodą.
Przyjaciele.
Cześć!
O, rety, już po nas, Romualdo.
Zostaniesz tu, nieproszony gościu.
Jesteście pewni? Jakoś sobie poradzę!
Czemu mnie spotykają takie przygody?
Romualdo, jestem tutaj!
Fantaghiro!
Pomóż mu, magiczny kamieniu.
Dzień dobry, gąsko.
Nie gadaj, tylko nas uwolnij.
Fantaghiro, błagam, uważaj!
Podobają ci się zimne jak lód kwiaty? <laughs>
Białe lilie. I potwór z lodu.
Jej, zimowy wietrze i skrusz ten miecz.
A, o nie!
Nie poddawaj się, walcz, Fantaghiro!
Zrób coś, magiczny kamieniu.
Do boju!
O, o.
Lilie się rozmrażają! Nie dopuszczę do tego!
Zerwij lilię, która rośnie po środku. Miłość zwycięży wszelkie przeciwności losu.
Ta po środku utrzymuje inne przy życiu, ale muszę to zrobić.
Lilia jest moja!
Przyłóż lilię do serca.
Oddaj mi ją, oddaj natychmiast!
Ogrzej ją. Żar twej miłości rozmrozi najgrubszy lód.
O nie! Nie, nie, nie!
Fantaghiro! Fantaghiro, moja ukochana!
Och, nareszcie się rozgrzałam!
Romualdo.
Moje lilie!
Lodowego potwora już nie ma.
Zniknął dzięki tobie.
Dziękuję, córeczko. Mama byłaby z ciebie dumna tak samo, jak ja jestem dumny.
Masz rację, Hadrianie.
Ten głos, znowu go słyszę.
Żono, moja najdroższa.
Kochany, zawsze byliśmy razem, bo nigdy nie przestaliśmy się kochać.
Mamo, ten głos to byłaś ty?
Oczywiście, że ja, córeczko. Zawsze jestem blisko ciebie. Masz mnie i moją wielką miłość. Nie zapominaj o tym, Fantaghiro.
Śniłam o tobie, a teraz moje sny się spełniły.
Nie ma snów niemożliwych do spełnienia. Trzeba z całych sił w nie wierzyć. Opiekuj się naszą córeczką, Hadrianie, i uważaj na siebie, kochany.
Żegnaj, zawsze cię będę kochał.
Mamo, nigdy cię nie zapomnę. Na zawsze pozostaniesz w moim sercu.
A w następnym odcinku Fantaghiro razem z Romualdo wybiorą się w podróż do dalekiej krainy. Tam podobno jest ukryta księga tysiąca zaklęć. Romualdo spotka niezwykłe stworzenie, które zakocha się w nim bez pamięci. Zobaczycie też stwory zamieszkujące wieżę bez czasu, mechaniczne bestie i piękną Szeherezadę. Oglądajcie nowy odcinek przygód księżniczki Fantaghiro.
Jest żółte i białe, lecz nie pomieszane, w skorupce schowane. Zgadnij, co to jest.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precigs. Dźwięk Wiesław Jurgała. Montaż Danuta Rajewska. Tekst piosenki Wiesława Sujkowska. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Kierownik produkcji Krystyna Dynarowska. Piosenkę śpiewali Michał Rudaś, Piotr Gogol, Krzysztof Pietrzak i Mariusz Totoszko. Wystąpili Monika Kwiatkowska, Joanna Jędryka, Radosław Pazura, Sławomir Pacek, Stanisław Brudny, Aleksander Wysocki i inni.
Znasz rozwiązanie jajko, miły panie?